Drzewka w rachunku prawdopodobieństwa. Mam dwa pojemniki z kulami, na których są napisane różne literki. Tu jest jedna literka A, dwie B, jedna C. Tu są dwie literki A, trzy C, jedna B. Jakie jest prawdopodobieństwo, że gdy losujemy po jednej kuli z każdego pojemnika, wylosujemy te same literki? Zróbmy to zadanie na drzewku. Losuję z pierwszego pojemnika. Mogę wylosować literkę A, albo B, albo C. Szanse czy prawdopodobieństwo wylosowania literki A jest 1/4. Jedna kula do 4. 1/4. Szanse wylosowania literki B to 2/4. Szanse wylosowania literki C to 1/4. I losuję drugą kulę, ponieważ chcę mieć takie same literki, więc będę się starała, jeżeli wylosowałam z pierwszego literkę A, to z drugiego też chcę wylosować literkę A. Ale mam tu już szansę na literkę A 2/6. Jeżeli z pierwszego wylosowałam B, to będę chciała z drugiego też wylosować B. Szanse czy prawdopodobieństwo tego, że wylosuję z drugiego B, jest 1/6. I jeśli wylosowałam z pierwszego literkę C, to z drugiego chciałabym też wylosować literkę C. Szanse są 3/6, 3 do 6. Czyli szanse wylosowania literki A to są 2/6 z tej 1/4. Czyli trzeba pomnożyć wzdłuż gałęzi, trzeba te prawdopodobieństwa pomnożyć. Szanse wylosowania literki B to jest tylko 1/6 z tych 2/4. Mnożymy. Szanse wylosowania C 3/6 z 1/4, czyli mnożymy 3/6 razy 1/4. I teraz pomnożyłam te prawdopodobieństwa i wystarczy je dodać, dlatego że wszystko mi jest jedno, czy to będą dwie literki A, czy to dwie literki B, czy dwie literki C, więc dodaję Te prawdopodobieństwa i otrzymuję prawdopodobieństwo wylosowania takich samych literek 7 24. To często są kule w różnych kolorach. Bardzo prosto się takie zadania rozwiązuje.